Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Moje Sny, gdzie opowiadam swoje jakże dziwne, porąbane sny. No cóż, dzisiaj czas na kolejny, ponieważ miałem kolejny pojebany sen. A więc tak, najpierw powiem, kto brał udział w tym śnie. A więc pierwszą osobą, jaka brała udział w tym śnie, jest to, można powiedzieć, powiedzieć moja menadżerka w sieci partnerskiej. Tak samo brał udział pan Tomasz Andrzej Działowy, tak zwany Gimper. Pozdrawiam cię, Tomku, w każdym razie i pozdrawiam cię również, moja menadżerko. Można to też powiedzieć, że to jest opiekun gwiazd Agory, teraz już Epic Makers. <clears throat> No i powiem tak. Zaczęło się od tego, że byliśmy u mnie w domu. A każdy wie, że ja mam taki ciasny dom. I byliśmy sobie w salonie. Była tam jakaś impreza, prawda? Było kilku youtuberów, w tym ja oczywiście. Była oczywiście menadżerka, która jest znana topowym youtuberom. I był również pan Tomek oraz pan, z tego co pamiętam, pan Ignacy, kolega Ignacy oczywiście. No i co? Gadaliśmy, prawda, śmialiśmy się, był alkohol, było fajnie, był wieczór z tego co pamiętam, już tak trochę późny. No i okej. Okay. Potem zdarzyła się dziwna sytuacja. Byliśmy ułożeni tak. Ja sobie stałem koło ściany. Na moją prawą stronę, <clears throat> po mojej prawej stronie siedział Tomek na stole, a przede mną stała menadżerka. <clears throat> No i okej. Okay. Zdarzyło się tak, że prawda, wymieniłem kilka słów z panem Tomkiem, z panią menadżerką też. <clears throat> No i y, y, oczywiście powiem, że menadżerka to nie jest y, oczywiście jakaś w garniturze, tylko prawda, y, luzacka na topie, prawda, y, nowoczesna. <clears throat> Y, po prostu koleżanka, tak, <clears throat> bardzo dobra. Y, no i dobra, z panem Tomkiem wymieniłem kilka słów, z panią menadżerką też. Co gorsza, y, może lepsza, nie wiem. Y, zdarzyło się tak, <clears throat> że nagle pani menadżerka zaczęła się do mnie przystawiać. Y, a więc zaczęła mnie przytulać, objęła mnie, prawda, w biodra. <clears throat> Pan Tomek był zazdrosny. Się patrzył na mnie, jakby chciał mnie zabić albo zgwałcić, więc nie wiem, y, miał dwuznaczny wzrok.
No i pani menedżerka się do mnie przystawiała, pozdrawiam, pewnie teraz ci kopara opadła. <clears throat> No i dobrze, no przystawia się tak do mnie, zaczyna mnie całować yy, yy, i ogółem. No i ja oczywiście też ją przytulam, yy, też, prawda, odpowiadam pozytywnie na jej podrywanie mnie. <clears throat> Yy, no i było wesoło, yy, pani menadżerka popiła sobie, prawda, piwko, yy, ja też, pan Tomek nie pił, yy, co mnie bardzo zdziwiło. <clears throat> Pan Tomek się na nas patrzył, jakby chciał nas, yy, nie wiem, wy- wyrzucić przez okno, yy, a mieszkam na pierwszym piętrze. No więc co? <laughs> Pani menadżerka się do mnie przystawiała, przytulała, zaczęła całować, yy, wyznawać mi miłość, wszystko w ogóle. <clears throat> No i dobra. Yy, nagle tak jakoś, z tego co pamiętam, przestaliśmy się tam, prawda, yy, obejmować, przytulać i wszystko. I nagle zaprosiłem Gimpera, <clears throat> czyli Tomka, pozdrawiam Tomek, do mojego pokoju. Poszliśmy razem. A ja mam bardzo mały pokoik, no i wyszło na to, że weszliśmy z Tomkiem do mojego pokoju. Położyliśmy się na moim jednym łóżku, jednoosobowym, i zaczęliśmy oglądać Teletubisie. Tam, gdzie mam teraz stanowisko komputerowe, to stał, stała plazma. Ja z Tomkiem leżałem na jednym łóżku i, i, i oglądaliśmy objęci Teletubisie. Z tego co pamiętam, to byłem też chyba w majtkach i w koszuli. A pan Tomek był jak zawsze ubrany w swoją y, koszulę w kratkę, y, swoje y, okulary przeciwsłoneczne wiszące koło szyi y, i w dżinsy. No i swoją fryzurkę też, prawda, ozdobił. <clears throat> No i w sumie na tym sen się zakończył. Bardzo mnie ten sen zdziwił, bo, bo, yy, bo no, takie sytuacje to się, prawda, nie, nie, nie zdarzają na co dzień w realnym życiu. <clears throat> W każdym razie bardzo pozdrawiam moją menadżerkę, tak, która teraz tego słucha, yy, oraz Tomka, który nie wiem jak zareaguje na to. <clears throat> W każdym razie to by było na tyle. Yy, Bardzo dziwny sen, yy, ale po pozytywny, prawda, więc nie, nie narzekam. No to w każdym razie to by było na tyle w tym śnie. Tyle się działo. Skończyło się na leżeniu z Gimperem w jednym łóżku i oglądaniu Teletubisi, a zaczęło od tego, że menadżerka mnie podrywała. No dobra. No to co? Jak się wam sen podobał i jakże y, też okazaliście swoje zdziwienie, dajcie łapkę w górę, zapraszam do sklepu z koszulkami, w opisie macie wszystkie linki, a więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie, więc na razie. Bajo!